Hejka Sulejka. Dzisiaj zaczynamy z łapy, bo stół jest gotowy już. Będziemy się dzisiaj trochę bawić na tym stole. Powiedzmy, że postaram się w miarę dokładnie pokazać i precyzyjnie co, jak, gdzie, dlaczego. E, dzisiaj będziemy sobie seksować pająki. Znaczy ja te pająki mam wyseksowane już z ręki. To jest drugi chyba najlepszy sposób określania płci u pająków. Ale dzisiaj chcę wam pokazać, jak to się robi z wylinki. Mam nadzieję, że seksowanie z ręki nijak nie minęło się z tym, co te wylinki nam pokażą, aczkolwiek no to jest niemalże niemożliwe. Ale jakbym się pomylił, to byłbym naprawdę miłe, mile zaskoczony, ale to sprawdzimy za chwilę. Do sprawdzenia mamy, zaraz wam pokażę, co mamy do sprawdzenia. No i tak, do sprawdzenia mamy Irminię. Tu są dwie terafozy, a tu jest genikulata. Genikulata jest jeszcze miękka, świeża, więc jej nie rozmaczam. Terafozy mają, nie rozmaczam, dobrze powiedziałem, dobrze powiedziałem. E, terafozy mają, myślę, że ze dwa trzy dni. Wylinka Irminii była już prawie sucha, dlatego też ogólnie widzicie, że ta woda jest spieniona. Namacza się to w wodzie z płynem, żeby zmniejszyć napięcie powierzchniowe wody, żeby ta woda jednak doszła w jakikolwiek sposób do tej wylinki, trochę ją rozmiękczyła. A co się robi dalej, zaraz wam po prostu wszystko ładnie pokażę, tylko zamontuję sobie jeszcze telefon na statywie. No dobra, jako tako się ulokowałem. Tak jak mówiłem, no wylinka jest świeżutka, widać w ogóle, że jest jeszcze mokra w środku. Więc będzie bardzo łatwo ją rozłożyć, nie jest zniszczona, co jest najważniejsze. Już nie jest mi potrzebne. Potrzebna jest nam penseta. Jezus Maria. <laughs> No tutaj to będzie bardzo łatwy temat i prosty temat. Jednak seksowanie z ręki nie zawiodło, ale tu będzie coś pięknie, pięknie to będzie pokazane. Aż, aż, aż. Moment. Tutaj macie pięknie widoczną spermatekę. Więc mamy wspaniałą samiczkę genikulaty. No to jest aż... No wygląda jak przerośnięta ta spermateka. Jest po prostu tak wyraźnie widoczna na tle tej wylinki, że to jest poezja. I teraz w skrócie o co w ogóle z tym chodzi, bo zaraz wam pokażę wylinki. Powinny być samców. Rozłóżmy sobie to jeszcze bardziej. W zasadzie bardziej nie trzeba, bo to, co nas interesuje... Kurwa, tak, robi coś lewą ręką. Ja i lewą ręką. Mhm. Mm. Niewiele więcej nas nie interesuje w tej, w tej wylince. Ale spotykam się bardzo często ze zdjęciami czegoś takiego z pytaniem, jaka płeć, nie? Więc pokazuję Wam, gdzie szukać tego miejsca, które jednoznacznie nam tę płeć określa. Mówię, tutaj jest bardzo dobrze widoczna spermateka samicy. Teraz zrobię chwilę przerwy, będę się bawił w płukanie wylinki Irminii. Za chwilkę do Was wracam. Fajnie, żeby było coś widać. Jeszcze raz, tutaj to, to miejsce nas obchodzi najbardziej. Przede wszystkim. Dobra, genikulatę mamy z głowy. Ech, teraz pora się pobawić wylinką Irminii. Wylinka Irminii pływała sobie w wodzie z płynem. Tu jest czysta woda. Hop, siup. Trochę opłukać. To już jest niepotrzebne do niczego. Dolejemy to do wylinek terafoza. Mm. I teraz w ogóle co robimy z taką wylinką? Bo to też jest bardzo częsty problem przy seksowaniu ze zdjęć wylinki, że ludzie nie do końca wiedzą, jak taką wymoczoną wylinkę przygotować. Trzeba ją przede wszystkim obsuszyć. Nie mówię, że całkiem dokładnie, nie wiadomo jak, natomiast trzeba ją po prostu wysuszyć, żeby w miarę dobrze zrobić zdjęcie, bo jak będziemy mieli dużo tej wody, to światło będzie nam się odbijać we wszystkie możliwe strony. O, ja jestem ciekaw, czy my tu w ogóle cokolwiek zobaczymy. Wcześniej jak patrzyłem na tę wylinkę, to wydawało mi się, że ten kawałek akurat, który nas interesuje, był cały. Dobra. Nowy ręcznik. No i dłubiemy, proszę Państwa. Tak jak mówiłem, wylinka niby była sucha, a już się zrobiła w miarę miękka. No i teraz delikatnie. O, o, o. Delikatnie. Dobra, mamy to. Mm, jeszcze tylko, tylko żebym nic nie zepsuł.
O. Ogólnie przy okazji pokażę Wam małą różnicę w tym, jak wygląda spermateka u geniculaty, a jak wygląda na przykład spermateka u Psalmopoeus irminia. Gdzie ja mam tę robaczka? Tutaj. I ona jest zupełnie inna niż u Geigeni. Ta mała klapeczka tutaj. O, widzicie, to się rozchyla? No nie taka mała. O. To jest spermateka Psalmopoeus irminia. Jeszcze raz przeświecę. No, o, teraz widać wyraźnie, jak się ładnie rozchyla. I mamy kolejną samiczkę. Znaczy to, że mam samiczkę, to akurat wiedziałem, bo, e, bo tu już jest dorosła samica, która notabene była dopuszczona, ale zamiast położyć kokon, to wyliniała albo miała kokon, który już mi zszedł dawno. Mam tych irmini chyba ze trzy albo cztery, nie pamiętam która co. Znaczy jedna siedzi z kokonem, o, tyle mogę powiedzieć na pewno. Jedna szykuje się do wylinki po dwóch kokonach, a od tej miałem chyba jeden. Dobra. I co? Terafozy. Znowu czysta woda. Mam nadzieję, że już rozmiękły trochę. Mam nadzieję, że ta kąpiel pozbawiła je włosków parzących. Bo jak pamiętacie albo nie, terafozy w trakcie wylinki obsypują się dosłownie całe, aha, włoskami parzącymi. W związku z tym te ich wylinki są, no można powiedzieć, że odrobinę niebezpieczne. To chyba będzie mi też potrzebne. Dobra, tu jest trochę czystsza woda, ale ja sobie jeszcze wymienię wodę. Czemu to ostrość traci? Niech sobie teraz pływają tutaj, zaraz przyniosę jeszcze czystszą wodę. Wypłuczę, wysuszę i badamy. Dobra. Ręczniczek, pędzliczek. Wyciągamy pierwszą wylinkę. A, aż się ciężka zrobiła od tej wody. Mhm. Dobra, wylało się trochę, wylało się trochę. Niech się wyleje jeszcze trochę. Niestety takiej wylinki sobie już nie spreparujemy raczej, bo ona będzie podniszczona mocno. No ja wylinek nie, nie preparuję ani nie zbieram, więc nie będę za bardzo płakał nad tym. Już sobie To do kosza. Jeszcze jeden. To się kameruje? To się kameruje. A czy to widać? Mam nadzieję. Dobra. Mm-hmm. To jest moja ulubiona pensetka miękka. No i dobra, mamy to. Tu się wszystko potwierdza tak jakby. Żeby wam teraz to pokazać w miarę wyraźnie. Tutaj byłaby spermateka. No ale jej nie ma. Więc to jednoznacznie świadczy o tym, że mamy tu samczora. Więc seksowanie z ręki jak najbardziej było zbieżne z tym, co mamy z wylinki. I tutaj macie jeszcze przykład tego, jak duże ma chelicery. I to nie jest jeszcze dorosła sztuka. To jest chyba sztirmi taka około osiem D C. Nice. Hej, wlatuje ostatnia. Mm. O, tutaj też się wody nazbierało ładnie. Więc przewrotka. Jeszcze jeden. Mhm. Jakbym równo urwał, to byłoby fajnie. No i bawimy się. No, fajnie byłoby widać, że jak się bawimy. Oj. Haha. No i kurwa jest error.
To jest A F O chyba. Muszę jeszcze raz sprawdzić dokładnie pająki. Bo moi drodzy, tu jest niespodzianka. Ładnie bym się wkopał na mukę. Aż stan, żeby to było dobrze widoczne. Tutaj jest klapencja dupencja. Więc się gdzieś przy której sztuce pomyliłem, a teraz jeszcze muszę sprawdzić przy której. Bo ja byłem przekonany na sto procent, że mam same samce, a tu jest niespodzianka. I to jest bardzo miła niespodzianka. Nice. Ho, ho, bardzo nice. To jest, kurwa, bardzo dobra wiadomość. Jakbyście się zastanawiali dlaczego. E, przed tym sprawdzeniem pająk był wart dwieście złotych, teraz jest wart jakieś pięćset, sześćset, może lepiej. Ale czad. Dlatego jednak zawsze najlepiej, mimo wszystko, zawsze najlepiej sprawdzić z wylinki. Po prostu to jest tak niezawodny sposób, że no nie idzie się pomylić, nie? Ale jestem zadowolony. Haha. Dobra, muszę zostawić te dwie wylinki do obsuszenia, zobaczyć, która była czyja i, i sprawdzić, czyja faktycznie była. Zajebiście. <laughs> Dobra. To jest naprawdę widok, który bardzo cieszy. To jest chyba Afofyzis. A tutaj chyba jest sztywny. Poczekam, aż wyschną, one wrócą do kolorów. Wtedy będę sobie dłubał. Ale o kurwa. Fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, kończymy. <laughs> Ale bardzo się cieszę, że nagrałem ten odcinek. Naprawdę dla samego siebie po prostu jestem przeszczęśliwy, bo myślałem, że do tej pory mam jedną samiczkę terafozy. Akurat Blondie, taką małą jeszcze, bo tam jest ze trzy D C. A tu się okazuje, że któraś z moich sztyrmi też jest samicą. E, więc teraz tylko kwestia sprawdzenia tego, która to jest sztuka i będę miał jasność. W sumie mogłem sobie to napisać na wylinkach. No ale byłem pewien, że mam samce, więc po co? Brawo ja. Bo ja tak ogólnie to pająków nie seksuję. Szczególnie z podwozia. Także nie pytajcie mnie nigdy w wiadomościach prywatnych, że, czy, czy, czy sprawdzić wam płeć. Z wyraźnego zdjęcia wylinki dobrze rozłożonej jestem w stanie, a tak to seksuję z ręki, jak muszę, a ostatnio musiałem. Eee, sorry, że tak się trzęsie, ale robię to z ręki. Jeszcze emocje, emocje. Poza tym jestem po dość długiej rozmowie telefonicznej z bardzo dla mnie ważnym człowiekiem pod kątem nadchodzącego odcinka. Mm, bardzo merytorycznej rozmowie.
I co? I na dzisiaj to tyle. W sumie to nagrałem dzisiaj materiał na dwa odcinki, ale wrzucę jeden. To drugie sobie przejrzę, zobaczę, czy to się nadaje. Dogram do tego wstęp, zakończenie, będziemy mieli gotowe. A tak jak mówiłem, z jedną osobą właśnie sobie przegadałem pół godziny na jeden nurtujący mnie temat, który do tej pory był, że tak powiem, głaskany na YouTubeku. A ja chcę sobie wejść w niego trochę głębiej. Muszę sobie poczekać na jeszcze jedną bardzo mądrą osobę, która mi to jeszcze dopracuje jeszcze głębiej, znaczy pomoże mi to dopracować, może powie mi coś, czego nie wiem. Może gdzieś tam się pojawią w końcu jakieś nazwy łacińskie, może jakieś różnice w wyglądzie, zobaczymy. Natomiast no, zapowiada się naprawdę bardzo fajny, ciekawy odcinek, szczególnie dla mnie pod względem merytorycznym. No, także na dzisiaj tyle. Pozdrawiam cieplutko, do następnego.